Brytyjskie Ministerstwo Obrony podaje informację, że rosyjskie oddziały powietrzno-desantowe dostały systemy wielokrotnego odpalania rakiet termobarycznych TOS-1A. Co to jest za system? Bo sami Rosjanie mówią o nich ciężki miotacz ognia.
Znaczy, przede wszystkim broń termobaryczna jest bronią zakazaną konwencją, więc użycie tej broni jest tak naprawdę przestępstwem w wymiarze tego konfliktu, który obserwujemy. Są to systemy, które są niestety takie bardzo śmiercionośne, bo one niszczą nie tylko infrastrukturę, ale tak naprawdę osoby, które znajdą się w miejscu, gdzie jest użyta ta broń, po prostu mogą być spalone, bądź niestety, ale zginą, bo ten system spalania takich wysokich temperatur pochłania tlen, krótko mówiąc, który znajduje się w tym obszarze i te osoby giną, więc my to już obserwowaliśmy w Mariupolu, ten taki niejednokrotnie, przepraszam, bardzo efektywny, przepraszam, efektowny obraz, kiedy obserwowaliśmy na niebie takie rozbłyski. To jest jedna z najbardziej śmiercionośnych broni, która może być w różny sposób przenoszona, ale tego typu broń, powtórzę jeszcze raz, ona jest zakazaną, więc to znowu potwierdza, że Rosja stosuje broń zakazaną, która jest w konsekwencji elementem takim, który, mam nadzieję, pociągnie do odpowiedzialności tych, którzy wydali decyzję o jej użyciu i tych, którzy ją używają.
Dodajmy, że Rosja nie pierwszy raz stosuje właśnie taką zakazaną broń, co oczywiście jest haniebne. Ta broń znajdzie się oczywiście na froncie. Rosjanie mogą jej używać od razu, czy oni będą jej używać w miastach, czy w bezpośredniej walce z żołnierzami ukraińskimi.
Rosjanie, zwróćmy uwagę, że nie osiągając sukcesów militarnych, niejednokrotnie tą broń używają przeciwko ludności cywilnej, co jest haniebne. To jest barbarzyństwo. Ja myślę, że tych ludzi nawet trudno nazywać żołnierzami, bo oni są naprawdę już odczłowieczeni. Jeżeli mają świadomość, że używają broni, która zabija dzieci, kobiety, starsze osoby, ludność cywilną.
Bezbronną ludność cywilną.
Dokładnie. To więc myślę, że tutaj użycie określenia żołnierze jest no, takie trudne do wypowiedzenia. Myślę, że nie tylko przez moją osobę. To są po prostu barbarzyńcy.
Barbarzyńcy, którzy nie boją się wysyłać ludzi na rzeź. Ze strony rosyjskiej docierają informacje o pojawiających się coraz częściej grobach i takich cmentarzach, gdzie pochowani są wagnerowcy, a więc bardzo często skazańcy, którzy zostali wcieleni do wojska czy do tej grupy Prigożyna i walczyli na froncie ukraińskim. Oni stali się właśnie po prostu też takim mięsem armatnim.
Znaczy, kwestia braku szacunku dla życia ludzkiego po stronie Rosjan, a jeszcze wcześniej Związku Radzieckiego czy Armii Czerwonej jest powszechnie nam znaną. Dla dowódców nie ma znaczenia, ilu zginie żołnierzy, bo oni są świadomi, że właśnie to zaplecze Jeżeli chodzi o kolejnych żołnierzy w Rosji, jest może nie to, że nieograniczone, ale jest bardzo szerokie. Tym bardziej, że decyzje polityczne w tym zakresie Putina i jego otoczenia również są tego typu, że nie zwraca się uwagi na los jednostki żołnierza na polu walki. I to jest tragedia narodu rosyjskiego, ale myślę, że dzisiaj z naszej strony, nie chciałbym powiedzieć, że jest to sygnał dla nas korzystny, że Ukraina ma szansę właśnie tą wojnę wygrać, bo niewłaściwie są zarządzane zasoby ludzkie po stronie Rosji, ale z drugiej strony wskazuje to na duże niebezpieczeństwo, że Rosja kompensuje te braki swoje sprzętowe, bo ma ogromne, tą ilością też niezliczonych tych rzeszy żołnierzy, bo jeżeli się czyta, się słyszy, że dziennie może ich ginąć nawet do 1000, to jest wręcz niewyobrażalne, a oni jednak podejmują decyzje i wysyłają kolejnych i kolejnych. To jest taki nowy obraz działania w trakcie wojny, gdzie nieliczenie się z żołnierzem jest wręcz dzisiaj trudne do zaakceptowania w naszym wyobrażeniu. My chcemy żołnierzy wyposażyć w nowoczesne hełmy, kamizelki kuloodporne, sprzęt, który pozwoli im przetrwać na polu walki. Rosjanie tego w ogóle nie stosują. To jest dramat.
To jest bezwzględne i nieludzkie.
Dokładnie tak.